Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pokażę, jak zrobić trzy najprostsze bransoletki z gumek. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak będą wyglądały, poczekajcie, będą <clears throat> w środku filmu i pod koniec. Nauczę Was dzisiaj robić na takiej maszynie bransoletkę, na małym krośnie i na dużym. Na początku zaczniemy od bransoletek z zielono-białych gumek i niebiesko-białych. Na początku nasz pierwszy wybrany kolor zakładamy na ósemkę, a drugi zwyczajnie. Teraz będziemy mieli tylko dwie gumki i podnosimy tą dolną na górę. Zakładamy następną, przeciągamy tą tutaj. Teraz nakładamy następną, przeciągamy tą dolną. Teraz zakładamy następną, przeciągamy tą dolną. I bransoletka ma wyglądać w taki sposób tutaj, jak będziecie robili. Zakładamy następny kolor i przekładamy. Dalej zrobię sam, a wy powtarzajcie takie same ruchy. Teraz, gdy skończymy naszą bransoletkę, to ten ostatni gum, jedna gumka, co nam została, nakładamy na to w taki sposób. Bierzemy naszą spinkę i mnie najlepiej na tym jest, zapinamy w taki sposób i z tej strony można też nałożyć na to albo tak. Skończona bransoletka wygląda, wygląda w ten sposób. Na ręce, tak. Teraz pokażę następną bransoletkę, jak można ją zrobić. Następną bransoletkę zrobię na tym małym, z koloru fioletowego i białego. Na początku zakładamy na małe krosno w kształcie ósemki pierwszą gumkę, potem drugą, Zwyczajnie. I teraz trzecią zwyczajnie. Przekładamy tą z dołu na górę, przesuwamy w dół. Nakładamy białą i przekładamy tą z samego dołu. Teraz nakładamy fioletową, bierzemy z dołu, bierzemy dolną gumkę. Teraz nakładamy następny kolor. Najlepiej sobie przesuwać zawsze w dół, bo wtedy jest nam lepiej robić. Jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze czwarty sposób na zrobienie bransoletki, oglądnijcie mój poprzedni filmik. Jest ten sposób trudniejszy od tych wszystkich, ale myślę, że wygląda trochę lepiej. Ona prezentuje się tak. To nie była ta z filmiku, ale tak ona wygląda. Teraz nakładamy następny kolor i bierzemy dalej z samego dołu i powtarzamy cały czas te ruchy. Gdy zrobimy do odpowiedniej długości, <clears throat> zobaczymy, zobaczę się z wami. Teraz, gdy zrobiliście dobrą długość bransoletki, moja prezentuje się tak. Przekładacie tą tutaj z dołu na górę, jak zostały dwie gumki. I tutaj, żeby na tym została jedna gumka. Bierzemy ją na to, można też na palce, ale ja wolę na to. Spinamy ją tutaj. Ma to wyglądać w ten sposób. I tutaj też spinamy. Gotowa bransoletka prezentuje się tak. Jeżeli ktoś zrobił źle, trzeba ją robić od nowa. Na ręce wygląda tak. To jest ta tamta bransoletka, którą robiliśmy.
A teraz zapraszam do ostatniej bransoletki. Zrobimy ją za pomocą tego. Tak samo można ją robić na szydle, ale ja pokażę na tym. Do tego będzie potrzebna. Yy, znaczy ja robię z czarno-białej gumek i z zielono-różowych gumek. Na początku pierwszą gumkę zakładamy, tak samo jak na szydło, to będą te dwa w kształcie ósemki. Potem nakładamy drugą bransoletkę zwyczajnie i trzecią bransoletkę bierzemy i przekładamy tą z dołu na górę. Teraz nakładamy następny kolor, przekładamy tą, dajemy pod spód i bierzemy pomarańczową, znaczy różową, zieloną, to dajemy pod spód i bierzemy tą. Następnie to wszystko ma wyglądać w ten sposób. Następnie nakładamy następną kolor. I teraz przekładamy to na dół, a bierzemy tą gumkę. To przekładamy na dół, a bierzemy tą gumkę. Teraz to prezentuje się w ten sposób. Tutaj ma to wyglądać tak. I teraz nakładamy następny kolor i tą przekładamy niżej, tą bierzemy i dajemy tutaj. Tak samo tą czarną przekładamy, a bierzemy tą. Następnie ta bransoletka ma się tak prezentować. Jeszcze to pokażę. O tak.
Teraz nakładamy następny nasz kolor i pokazuję dokładniej jeszcze raz. Bierzemy tą, dajemy nas, przepraszam, bierzemy tą gumkę i bierzemy tą spod spodu i dajemy tutaj. Tu robimy to samo, tą gumkę bierzemy na dół, a bierzemy tą i to ma wyglądać w ten sposób. Resztę zróbcie sami. Jak zrobię do dobrego momentu, wrócę z powrotem. Witam Was już <clears throat> po zrobieniu do końca bransoletki. Jeszcze pokażę do końca dwa razy, jak to się robi. I bierzemy tą ze środka, przekładamy na dół i tą z dołu tutaj zakładamy. Bierzemy ze środka na dół, bierzemy z dołu i zakładamy tutaj. Teraz już ostatnia gumka. Bierzemy tą ze środka z dołu i zakładamy. Bierzemy tą ze środka z dołu i zakładamy. Teraz bierzemy tą z dołu i zakładamy tutaj. Tu bierzemy tą z dołu. Teraz bez żadnego już przekładania, tak samo jak tam, i zakładamy tutaj. <coughs> Ta bransoletka jest prawie skończona. Trzeba tylko jeszcze to i to zabrać. Ma to tak wyglądać. Spiąć. Tutaj ściągnąć. Założyć tutaj. Tak skończona bransoletka wygląda. Na ręce prezentuje się tak z tymi innymi. I teraz ten bonus, który jest w tytule. Jeżeli napiszecie w komentarzu gumka, tak jakby można to powiedzieć, ta bransoletka załatwi wam serduszko. Ta osoba, co już ma serduszko od tej bransoletki, nie może wziąć na, w następnej akcji, niestety. I ta bransoletka zaoferuje wam serduszko I dalej musicie napisać gumka. Zaoferuję wam serduszko. Nazwiemy tę gumkę waszym nickiem i będziemy pozdrawiać na niektórych filmach i przypominać o tym. A ta ostatnia bransoletka da wam serduszko, tak samo imię i yy, znaczy nick i pozdrawianie na niektórych filmikach. I jeszcze nam, yy, bo konto mam swoje na komputerze, a z telefonu zasubskrybuję yy, wybrany wasz kanał. A teraz żegnam się z wami. Myślę, że wam się spodobało i cześć!